Galeria Debiuty, ulica Orłowska, z nami Andrzej Łączyński, artysta plastyk. Jesteśmy tutaj dzisiaj z okazji tak naprawdę Globaltiki, aczkolwiek pytania mamy troszkę inne, ale do nich za chwilę. Andrzeju, EMFA. Wystawa, jak widać, bardzo kolorowa, bardzo działająca na zmysł wzroku, połączona z tegoroczną Globaltiką. Skąd inspiracje?
No tak, inspiracje, one są między innymi, zaczęło się w Paryżu, na cmentarzu Montmartre, czyli ja muszę wrócić kawałek do tyłu, ponieważ tam natknąłem się przez przypadek na grób Wacława Niżyńskiego, który był między innymi autorem do choreografii Święta Wiosny. Tytuł tej wystawy, tego wszystkiego w ogóle i ceramiki, jest tytułem roboczym Święto Wiosny, ponieważ on mnie zainspirował, po czym ja zobaczyłem nawet w oryginalnej wersji z 1913 roku, znaczy z choreografii z 1913 roku, balet Święta Wiosny. I to jeszcze bardziej mnie tak jakby zainspirowało. Dostałem już takiej, powiedzmy, wizji, do tego douczyłem się, jeżeli chodzi o fakta przez samego przedstawienia. Igor Strawiński, rzecz jasna, ale przy okazji się pojawił scenograf i mężczyzna, człowiek, który zrobił kostiumy. I nazywał się Mikołaj Roriesz. I tak naprawdę pod koniec to stwierdziłem, że Wacław Niżyński, cmentarz Montmartre, on był tak jakby prowodyrem tego wszystkiego. Po czym kostiumy, one były właśnie nie sam balet, ale same kostiumy. Co roku jeżdżę do Włocławka, do fabryki fajansu od 5 lat. Tak już jest, mam taki nawet po parę razy w roku, były te lata, że odwiedzałem tę fabrykę. No i tam między innymi, jak widzimy okiem, są właśnie te wszystkie formy, które zostały namalowane we Włocławku.
Okej.
Dwóch miast.
No właśnie, Nocturne 2010 rok, we Włocławku w Galerii Sztuki Współczesnej.
Tak, ja miałem wystawę pod tytułem Nocturne w rocznicę, 200. rocznicę urodzin Fryderyka Chopina. Te wszystkie elementy ceramiczne, fajansowe, one były namalowane też w tej fabryce. I to był mój taki okres czarno-biały, bo ja nie malowałem w ogóle kolorami, tylko czarno-biało.
No właśnie, na twojej stronie internetowej oglądałem zdjęcia, talerze, wicki, dzbany, puchary. Skąd zainteresowanie Włocławkiem?
Włocławek to może i przypadek, i cała i tradycja PRL-owska, bym powiedział, czyli moda na Włocławki. Włocławki właściwie to wszystko było, co było kobaltowe, to był Włocławek.
Lampy w kuchniach były całe w ogóle aranżacje, dekoracje w fajansie z Włocławka. Zresztą sama nazwa fajans <laughs> nie przeszło do takiego, powiedzmy, kultowego <laughs> imienia, tylko że przepraszam sobie, ja jestem na podwórku, się mówi, ty fajansie. <laughs> To jest coś w tym jest.
Coś w tym jest.
Ale dzisiaj właśnie, i ta, jak ta olbrzymia fabryka, która kiedyś zatrudniała 300 osób, dzisiaj jest to, no jest powiedzmy podtrzymaniem tradycji we Włocławku i to pani ta Ewa Szanowska, która właśnie ja w jakiś sposób próbuje, no, żeby no, tradycja się utrzymała. I tam jest kilka malarek, i które próbują właśnie to odzwierciedlić, te wzory stare. One zresztą mają taką, jak to się nazywa, planszę z tymi numerami. To jest zresztą wszystkie te na przykład wazony, one mają imiona, bo jest i Wicek. Wicek to jest właśnie ten klasyczny wazon z tą pokrywą, taka czara. Później mamy Dorotki, Niedorotki, Sławki są jeszcze, tam jakieś Iwonki, właśnie między innymi tutaj ja wymieniam te, które są. Przez te lata ja się już też nauczyłem tych nazw roboczych, jaki wazon ma swoje imię, nie?
No właśnie, ale te Wicki, Dorotki, Sławki, fajansy z Włocławka znane są bardziej w formie tych wzorów starych, kujawskich, takich folklorystycznych, a ty nadajesz im całkowicie inny wygląd. Skąd te inspiracje właśnie do takiej zmiany perelowskiego wyglądu, nie wiem, naczyń z tamtego okresu, a nadanie ich takiego, no jak patrzymy w tej chwili na to, za chwilę to pokażemy też, ale to znawca wzorów, w sensie pucharu tego czy Wicka, by wiedział, że to jest z Włocławka, ale ktoś, kto by się mało orientował, na pewno by nie rozpoznał, że to jest produkt włocławski, gdyby zobaczył normalny taki w te wzory kujawskie i te twoje. Skąd inspiracja i jak ci się to czerpie, że właśnie, że one takie zdobisz?
Znaczy nie, ja przede wszystkim, że wybierając tego Wicka, chciałem nawiązać do Włocławka, ponieważ wystawa była w 2010 Nocturne, bo Nocturne był początkiem tej mojej pracy z fabryką we Włocławku. Tam również powstał z mojego modelu, znaczy z mojej formy, ptak, którego stworzyłem. Później ten ptak się włocławianinom kojarzył również do ptaków Zagajewskiego Stanisława, który on też tam tworzył. Też jakiś taki. I ja stworzyłem między innymi, może później pokażę swoją maskę. Odlew swojej twarzy zrobiłem. Czyli też są takie, ja dawałem, znaczy jest dużo wkładu z mojej strony w formie też w fabryce. Czyli ja tak, no, tam się czuję zresztą bardzo dobrze, mimo że jestem na wakacjach, ale to jest... Ale wracając jeszcze właśnie do tej emfy, bo właśnie bo opowiadać na temat sztuki to można godzinami i popijać dobrą kawę albo wino <laughs> i bez końca. Aż się padnie. Więc do emfy, emfa to jest skrót od Ethno Modern Folk Art.
No, wszystkie słowa raczej zrozumiałe.
Zrozumiałe, dokładnie. Emfa jest to spotkanie z Emfą miałem w styczniu w tym roku. Znaczy ja z tej roboczej nazwy Święta Wiosny, o którym już częściowo mówiliśmy, już nie wracajmy do tego, <clears throat> już dałem taki zwany tytuł sfinalizowany. Znaczy sfinalizowałem wystawę jako Emfa, Ethno Modern Folk Art, ponieważ ja wróciłem do tak zwanej tradycji jeszcze może bardziej folklorystycznej niż Włocławek, bo Włocławek ja bym przypisał, no on ma tradycję od 1800 tam któregoś roku, 90 starej fabryki, ale ten PRL jednak zrobił jego sławnym, prawda? Ale ja wróciłem jeszcze o folklor, jeszcze mamy zahaczać, to wróciłem do malarstwa na szkle, czyli tak jak góralki malują na szybach, tak jak między innymi tutaj na Kaszubach też są pewne regiony, że malarki ludowe malują na szkle, na szybie. Tylko one malują właśnie kwiatki, nie opowiadają różnych historii, tak jak w Zakopanem malują Harnasi, Pana Jezuska, Matkę Boską i tak dalej, jakieś święte motywy. Ja wracając do tego, nadałem właściwie moją tą emfę, bo właściwie rezultat emfy jest dopiero tam dalej. A tutaj, to co opowiadałem, wracając znowu do Włocławka, po tej inspiracji zahaczającą o święto wiosny, w tych kostiumach, co zrobiłem, zobaczyłem te wspaniałe wzory z 1913 roku, to jak przyjechałem właśnie w 2012 do Włocławka po raz kolejny, czyli już ten nokturn został odłożony na przed 2 lata, już jest spakowany i tak dalej. Ale ja jeszcze wracając, kończyłem właściwie swój projekt maskę i przechodziłem taką metamorfozę, no, między innymi przez tego czarnego, białego, że ze zmęczenia chwyciłem jeden taki właśnie talerz i ciapnąłem parę kolorów. I tu się urodziło się święto wiosny w mojej ceramice. Wracając później do Szwecji, ponieważ ja mieszkam w Szwecji, do mojej pracowni, bez możliwości produkcji czy kontynuowania tego projektu w fabryce we Włocławku, więc nie miałem innych środków, jak tylko papier, tusz, tusze ekoliny i malowałem, rysowałem, rysując koła i zdobiłem te kółka. I tutaj gdzieś jest cały, powiedzmy, ten proces gdzieś pokazany od tej właśnie tej ceramiki, poprzez te prace, które są blisko ceramiki powieszone, poprzez tutaj, że one już się centralizują, te koła, talerze, aż po już kompozycje takie właśnie nawiązujące już do emfy typowe.
I się urodził kolor.
No właśnie widzę, to tak się, jak patrzę na to wszystko, nie powiem, że dostaję oczopląsów, ale jednak jest to totalne uderzenie kolorów. Za chwilę to sfotografujemy, żeby to wszystko dokładnie, dokładnie pokazać. Ale takie no, pytanie, którego nie mogę nie zadać. Czy szykujesz coś nowego, co niebawem nie tylko w Szwecji, nie tylko w Gdyni, ale również właśnie zobaczy Włocławek?
O właśnie, jest, bo już jestem zaproszony, z powrotem <laughs> wracam do Włocławka, do Galerii Sztuki Współczesnej na ulicy Miedzianej i tam zdaje się pierwszy tydzień przed Wielkanocą pokazuję właśnie te takie te kolorowe prace, nawiązując do Wielkanocy, do święta wiosny, bo to akurat zbiega się z wiosną, no i do pisanek, bo one są też takie <laughs> pisankowe. Tak.
I tak będzie. Jesteśmy na wystawie EMFA, mówiliśmy o Nokturnie, mówiliśmy o Wickach z Włocławka. A co na przyszłość?
No na przyszłość przygotowuję wystawę we Włocławku, która już jest zabukowana. Ona się zaczyna kwiecień, tuż przed Wielkanocą, także tam ja pokażę takie bardziej wzory typu, no one będą nawiązywać prawdopodobnie, ponieważ to będzie przed Wielkanocą, do pisanek, ale się bardzo ładnie wrysuje. No i cały czas tutaj, tu jesteśmy w ogóle w murach mojej byłej szkoły, do której kiedyś chodziłem, aczkolwiek chodziłem tutaj no, bez ukończenia jej, <laughs> to jest następna rzecz, bo kończyłem dopiero w Szwecji szkołę wyższą malarstwa. A tu do Gdynia, to cały czas, ja miałem wystawę też między innymi w Muzeum Miasta Gdyni, no tylko dyrekcja się zmieniła i próbuję dojść do dyrekcji i się tam uśmiechnąć i ewentualnie pokazać, ponieważ to, co my tutaj widzimy, to jest 1/6 tego, co ja posiadam. Czyli jest tego dosyć, dosyć dużo.
No, czyli nic nie pozostaje, nic tylko apelować do nowej dyrekcji Muzeum Miasta Gdyni, by pracę Andrzeja Łączyńskiego gdynianie jak najszybciej zobaczyli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.